Cześć.
Ha, siema.
Taka powiedz. Co tam?
Eleganciora u ciebie.
Odwróć się, bo się pójdę sobie. Odwróć się. No.
Po szkole czy jak?
No, w szkole, w szkole.
Już? Pozdrawiam Maciej, dzięki za donate.
No. No Mikołaj, halo.
Kurde, tak. Ile masz lat?
siedemnaście.
Wow. No to elegancko. Chłopa masz?
No. Mam.
To już nie masz.
Aha, no to fajnie.
Teraz... <laughs> Czyli teraz jesteś wolna.
No tak, tak.
I nie masz chłopaka.
No nie, <laughs> już nie.
No to już, już masz, no. Już masz.
A że ciebie?
No.
No to super, cieszę się bardzo.
No, piwko byś ze mną piła co dzień z rana.
O, marzenie.
No, na kolanach byś mi siedziała.
No, jeszcze lepiej.
Albo ja tobie.
No, albo ty mi, no, też może być.
Jo. I tak widzisz, mówisz, nudzisz się.
No, nudzę się.
A, to fajnie słyszeć, jak się nudzisz ze mną.
Aha.
<laughs>
A koleżanka też tu jest.
To co?
Odwróć się. Kumpela też tu jest i...
O!
Mnie nie ma.
Pokaż, pokaż.
Ale nie chcę się pokazać.
Pokaż.
No pokaż się. Poki.
<laughs>
Ale zobaczyłem, ale zobaczyłem.
Ona jest fajna, tylko się wstydzi.
No to pokaż.
No pokaż się.
Nie!
Ja pierdyle. Ktoś napisał na czacie, że fajna suczka.
W jakim czasie?
<laughs> Co?
W jakim czasie?
Tak. Nie udawaj, że nie wiesz.
No to nie wiedziałaś?
No ja wiedziałam.
Ale co?
Wiedziałam.
No na streamie jesteś.
No.
Aha.
Nie wiedziałaś?
Dlatego się nie chcę pokazać.
Nie wiedziałaś?
Ja wiedziałam, ona nie wiedziała.
<laughs> To powiedz jej, że jest sławna. No.
No jesteś sławna.
No jednak nie jestem.
I masz chłopaka youtubera.
Ja się cieszę. <laughs>
To, to co, dzisiaj co jemy?
Co jemy? Nie wiem. Pizzę możemy zjeść jakąś.
Pizzę? To na Poznańską musimy wysłać dziewiętnaście. Czy ile to tam było?
No spoko, spoko.
A jak się nazywasz w ogóle?
Gural.
No gural.
A ktoś napisał jeszcze niekulturalniej. Ale suka. Ktoś na czacie napisał.
Ale suka, ale super.
Ale się cieszę.
Mm.
Aga, to ci pierdolę, teraz pójdę tak. Co?
Kwiatki lubisz?
Co?
Kwiatki lubisz?
Jak nie lubię?
Kwiatki.
Kwiatki. Kwiatki, jakie lubię? Nie lubię kwiatków.
Nie?
Nie.
Tego. A co lubisz? <clears throat>
Alkohol.
A lubisz się pipką bawić?
Co?
Do?
Żeby się ci pobawić? Nie.
Lubi!
Nie.
Lubi.
Lu- lubisz się pipką bawić?
Zapewniam, że lubi.
Tak?
Nie.
Jest taka zboczona?
Nie. Nie. Aga, przyłącz.
Jak nie? Koleżanka powie prawdę. Nie, koleżanka?
Dokładnie.
Zboczona jest, napalona codziennie?
Nie, nie jestem w ogóle napalona.
Fajne ma cycki?
Ma fajne cycki. Mam.
Poka, jakie ma?
Nie.
No poka.
Nie.
Poka.
Nie.
Daj kamerę w dół, to ocenimy zaraz.
Nie, nie, nie.
Poka.
Nie.
Dawaj.
Nie, nie, musz idę. Papa. Cześć, chłopaku.
Elo?
Papa.
Kurwa mać. No jestem mistrzem podrywu. Kurwa.
Słuchaj.